Hej, hej, witam Was na swoim kanale. Ja jestem Paulina i w dzisiejszym filmie pokażę Wam włóczki, które dostałam w ramach współpracy od firmy Hobbii. I dzięki temu będę mogła w najbliższym czasie pokazać Wam trzy bardzo fajne projekty, więc jeżeli interesuje Was taki film, chcecie, żeby ich było więcej na moim kanale, to pamiętajcie o subskrypcji, o łapce, o komentarzu i zapraszam Was już do oglądania. Firma Hobbii ma swoją siedzibę w Kopenhadze i stamtąd właśnie wysyłają do nas wszystkie paczki. Ja sama jestem ich klientką od dłuższego czasu, więc to nie jest pierwszy raz, kiedy mam styczność z ich włóczkami. To też na początek chciałabym Wam właśnie opowiedzieć o plusach lub o minusach, które zauważyłam, odkąd sama jestem ich klientką. No i niewątpliwie dla mnie największy plus to jest to, że za każde zakupy zbieramy tam punkty, które później można wymienić na naprawdę fajne nagrody, bo z tego, co tam już patrzyłam, to można je wymienić i na włóczki, i na jakieś akcesoria do szydełkowania czy do robienia na drutach. No jest tego tam sporo, więc to uważam niewątpliwie za całkiem spory plus. Na stronie Hobbii znajdziecie też darmowe wzory do pobrania, zarówno na szydełko, jak i na druty. Jest tam całkiem spory wybór od czapek, szalików, swetrów, po jakieś akcesoria, więc myślę, że warto tam również zajrzeć. Jednym z takich najbliższych projektów to będzie szalik i do jego wykonania użyję właśnie tej włóczki. I to jest Divina i w swoim składzie ma baby alpakę, poliamid i merino. Jest bardzo mięciutka, bardzo taka przewiewna, więc na pewno idealnie nada się na sweterki. Ja już zaczęłam ten szalik robić i dzięki temu wiem, że pracuje się tą włóczką bardzo przyjemnie. Miałam okazję też ją pruć. Okazało się na całe szczęście, że nie traci ona zbyt mocno na wyglądzie, więc jedyny minus, który ta włóczka ma, to jest tylko i wyłącznie cena. Kolejna to jest Rainbow 8/8 i jest to bawełniana włóczka. Te 8/8 oznacza, że jest ona skręcona z 8 cieniutkich niteczek. Na stronie do wyboru macie jeszcze Rainbow 8/4 i 8/6. Ta 8/4 jest najcieńsza, ta 8/8 jest najgrubsza.
Mnóstwo, mnóstwo kolorów do wyboru. I co ja na pewno lubię w tej włóczce, to to jest miękkość niezależnie od koloru. Dlatego, że mam doświadczenie z podobną bawełną innej firmy, którą też bardzo lubię. Natomiast tam troszeczkę nie podoba mi się fakt, że na przykład w kolorze białym, czarnym, czerwonym ta miękkość jest zupełnie inna niż w innych kolorach. Tutaj niezależnie od koloru ta miękkość jest taka sama i wykonać z tej włóczki możecie tak naprawdę wszystko, bo i zabawki, i jakieś takie letnie rzeczy, i sweterki. Ja póki co nie będę Wam zdradzać, co będę robić z tej włóczki. Musicie subskrybować kanał i obserwować, co będziemy z tej włóczki robić. Kolejna, ostatnia już to jest Mohair Delight i tu mamy pół na pół mohair z akrylem. I tą właśnie włóczką chciałabym rozpocząć dyskusję na dole w komentarzach. Co Wy myślicie o używaniu włóczek mieszanych, czyli o takich włóczkach, które oprócz tego, że mają jakieś naturalne włókno w składzie, to mają też jakieś włókno syntetyczne, dlatego że zauważyłam, że zdania są mocno podzielone i ciekawi mnie Wasza opinia na ten temat. Co do samej włóczki, myślałam, że będzie odrobinę bardziej miękka, więc to było takie moje pierwsze wrażenie na jej temat. Na pewno idealnie nada się na sweterki i ja już teraz mogę Wam zdradzić, że z tej włóczki będę robić właśnie sweterek. Mnóstwo fajnych kolorków do wyboru. Ta włóczka jest w ogóle produkowana we Włoszech. Jest taka dosyć gruba, więc to jest też fajne, dlatego że są takie moherowe włóczki, z których no, trzeba pociągnąć troszeczkę więcej nitek, jeżeli chcemy uzyskać coś takiego bardziej puchatego. No tutaj myślę, że wystarczy spokojnie jedna i zrobimy z tego jakiś fajny sweterek. I to były już wszystkie włóczki. Ciekawa jestem, czy robiliście już zakupy na stronie HOBBII. Co Wy myślicie o tych włóczkach? Czy macie może jakieś swoje ulubione? To też koniecznie dajcie znać w komentarzu. Ja od firmy HOBBII dostałam jeszcze taki bardzo fajny termiczny kubek. Na pewno przyda się podczas szydełkowania, więc bardzo dziękuję.
I to jest w zasadzie wszystko. Taki króciutki filmik, postanowiłam nie rozpowiadać się tutaj za dużo i troszeczkę więcej opowiem Wam o tych włóczkach, jak będziemy robić konkretne z nich projekty. No i to jest już wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie.